Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. W dwa tysiące osiemnastym roku premierę miał film Kapitan Marvel. Tytułowa rola przypadła Brie Larson, która dostała mieszane uczucia. Czy wam się to podoba, czy nie, Brie zostanie na dłużej w M C U. Kevin Feige powiedział wielokrotnie, że Carol Danvers przejmie rolę Steve'a Rogersa. Jej rola będzie tylko większa w czwartej fazie M C U i dalej. Zanim przejdziemy do dalszej części, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz co zrobić. Carol będzie rozwijała kosmiczną stronę kolejnych filmów. W internecie jest mnóstwo plotek o tym, co wydarzy się w sequelu przygód Pani Pilot. Roger Wardell, którego mam nadzieję, że nie trzeba przedstawiać, wyjawił, kto będzie przeciwnikiem Carol w kosmicznej bitwie. Korvac, międzygalaktyczny morderca i geniusz komputerowy, stanie w szranki z Carol. Pierwszy film skupił się na historii powstania Kapitan Marvel, także ten motyw mamy już odhaczony. Kolejny film może skupić się na teraźniejszości i przyszłości. Jestem pewien, że w filmie zobaczymy mnóstwo nawiązań do innych filmów M C U, jak to zresztą zwykle bywa. Pojawiły się doniesienia, iż w filmie pojawią się flashbacki do wydarzeń między dwa tysiące osiemnastym a dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli okres, którego nie widzieliśmy w Avengers Endgame. Te sceny prawdopodobnie ukażą nam interakcje z martwymi herosami. Film Kapitan Marvel dwa skupi się na przygotowaniach Carol do obrony galaktyki. Mając sceny dziejące się między Infinity War a Endgame, możemy zobaczyć kilka znajomych twarzy. Źródło tej informacji mówi, że Czarna Wdowa, która poświęciła życie, aby zdobyć kamień duszy, pojawi się w jednej z takich scen. Poza Nataszą nie wiadomo, kto jeszcze pojawi się w filmie. Od momentu premiery Endgame fani nie mogą pogodzić się ze śmiercią jednego, jedynego Ironmana. Robert Downey junior nie potwierdza ani nie zaprzecza plotkom mówiącym o jego powrocie jako Tony Stark. W jednym z wywiadów powiedział, że ze studiem Marvel nigdy nic nie wiadomo. Oczywiście Kevin Feige jest świadomy popularności Ironmana w M C U i mam nadzieję, że wyważy fanserwis i uczczenie tego, co wydarzyło się na końcu Endgame, tak aby Carol Danvers mogła spokojnie pchnąć swoją historię do przodu. Jeżeli Czarna Wdowa i Iron Man pojawiliby się w filmie, to bylibyście zadowoleni, czy raczej powinniśmy już o nich zapomnieć?
Szczerze powiem, że sam nie wiem, czego ja oczekuję. Z jednej strony chciałbym, aby jego śmierć została uhonorowana, ale z drugiej strony chciałbym zobaczyć go w malutkim cameo w filmie, choćby na te kilka chwil. Oczywiście swoje myśli zostawcie w sekcji poniżej. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj, skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.